Witam serdecznie Państwa. Rozpoczynam obrady 12. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Płaska. Nadzwyczajnej z powodu sytuacji zaistniałej w kraju, a mianowicie zakażenia wirusem COVID-19. Na sesji tej serdecznie
Przedszkoli i oddziałów przedszkolnych. To jest termin, który w tej chwili, ten termin jeszcze trwa składania do przedszkola. On się kończy, ten termin się kończy 7, chyba teraz się kończy w tygodniu przyszłym. Już takie może niezwiązane z samą jakby tutaj tematem współpracy z Radą Gminy, jak to jest tak, temat. Podjąłem decyzję, bo wystąpiła do mnie jedna osoba z miejscowości Płaska, w której gospodarstwie miał miejsce pożar, o udzielenie pomocy właśnie finansowej. Podjąłem decyzję, że odbudujemy u tej osoby oczyszczalnię przydomową. Koszty na dzień dzisiejszy tej pomocy to jest 14 tysięcy złotych. Tyle, takie są szacunki. Jak gdyby taka pomoc zostanie udzielona tej osobie z miejscowości Płaska. Kolejny temat to jest wykonanie maseczek ochronnych. Tutaj powstała taka grupa inicjatywna, w tym ja chcę tutaj może wyróżnić panią Edytę Skubis, radną, która też to się zaangażowała z tych, jak gdyby z tych osób, ale tych osób jest jak gdyby no 30, ponad 30 osób z terenu gminy Płaska, które brały udział w szyciu, tam potem w odkażaniu tych jak gdyby tych gotowych maseczek. Gmina Płaska. Tak, halo, halo. Słychać tam, ja nie wiem, przerywa. Po prostu w tych miejscach tam, gdzie przerywa, no trudno, trzeba czekać na jakiś sygnał, bo tam, jeżeli łączność jest przerywana, my na to wpływu nie mamy, żadnego wpływu tutaj stąd. Tam trzeba sobie no, próbować, to jest kwestia sygnału, który dochodzi albo do telefonu, jeżeli przez GSM, albo do internetu waszego tak, no, który macie ten system łączenia. Dalej, więc chciałem podziękować wszystkim tym osobom, które wzięły udział w tym szyciu maseczek. Jest to około 30 osób. Gmina zapłaciła, znaczy sam koszt gdyby materiałów wszystkich na te maseczki pokryła gmina Płaska. Tamte osoby wykonały te maseczki nieodpłatnie, czyli ich praca, a maseczki były roznoszone przez radnych. Tutaj chcę podziękować pani przewodniczącej rady, pani Ali Polkowskiej za właśnie za zorganizowanie też jak gdyby no, radnych do tego roznoszenia. Maseczki były roznoszone do wszystkich mieszkańców na terenie gminy Płaska według systemu, który w którym jak gdyby no zbieramy, gromadzimy odpady. Czyli tyle osób, ile w systemie odpadów gospodarstwo domowe ma zgłoszonych, czy to są 3 osoby, 4, 5 czy 7, tyle dla tylu osób były te maseczki dostarczone. Także w ten sposób zostały te maseczki rozdysponowane dla mieszkańców gminy Płaska. Jeszcze raz wszystkim tym dziękuję. Informacje o konkretnych nazwiskach osób, które brały w tym udział, będą umieszczone na stronie internetowej gminy Płaska i w Głosie Płaskiej. Tak to na razie. Tak, na razie tyle.
Dziękuję. Dziękuję. Jesteśmy w punkcie piątym, interpelacje i zapytania radnych. Proszę Państwa, kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę o włączenie kamerki, to będzie dla mnie podpowiedź, że ktoś z Państwa chce zabrać głos. Mamy tutaj osobę, nie za bardzo wiem, kto to jest.
Kwiatek widoczny.
Kwiatek widoczny. Pani Kasia. Pani Kasia Ślużyńska. Proszę bardzo, Pani Kasiu.
Mogę mówić, tak?
Tak, tak.
Dziękuję bardzo. Ja bym chciała podziękować za skuteczną interwencję w sprawie podniesienia kratek obudowowych na drodze powiatowej tutaj u nas we wsi, w Dolnym Lesie. Kratki zostały podniesione, nawierzchnia wyrównana, nie stanowi zagrożenia użytkownikom ruchu, także dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Kto jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę, proszę. Pani Edyta, proszę Pani Edyto.
Ja chciałam tylko jeszcze parę słów na temat tej akcji. To była wspaniała akcja. Dziękuję wszystkim paniom bardzo serdecznie, panu wójtowi za środki i także osobom, które mi wszystko te maseczki dystrybuowały. I chciałam tylko powiedzieć, wyróżnić panią Anetę z Fascynacji ze Trzech, która była właściwie pomysłodawczynią tej akcji sama z siebie i ona już robiła własnymi środkami, a potem jak to się rozrosło i określone zostały potrzeby jakby dużo większe. Ona to wszystko przeinstruowała te panie i fajnie zorganizowała. Także była ustnik. I za to jej chciałam bardzo podziękować. Wszystkim serdecznie.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Pani Edytko, proszę już o wyłączenie kamery. Jeżeli to wszystko, kto by z Państwa radnych chciał zabrać głos jeszcze? Nie widzę, nie widzę, proszę Państwa.
Więc przechodzimy, bo odpowiedzi to praktycznie nie ma żadnych, były podziękowania. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie przedłużenia terminów płatności rat podatku od nieruchomości wskazanym przedsiębiorcom, których płynność finansowa uległa pogorszeniu w związku z ponoszeniem negatywnych konsekwencji ekonomicznych z powodu COVID-19.
Proponuję tutaj właśnie Radzie Gminy przyjęcie takiej uchwały. Ta uchwała może nie do końca może jak gdyby no, zaspokaja oczekiwania przedsiębiorców, bo nie ma w tej uchwale mowy o zwolnieniach. Natomiast jest to moment, w którym tak, po pierwsze my sami nie wiemy, czy gmina będzie miała jakąkolwiek pomoc ze strony państwa, bo gmina w tej chwili straciła sporo swoich dochodów, więc możemy w tej chwili pomóc przedsiębiorcom, pomóc w taki sposób najbardziej chyba gdyby no, sensowny. Czyli od maja, te miesiące najbliższe maj, czerwiec, możemy w tej chwili przenieść te płatności w sposób właśnie zgodny z prawem do końca miesiąca września. Przedsiębiorcy nie muszą martwić się o to, że muszą te płatności w podatku wpłacić do gminy. Ta uchwała pozwoli im z mocy prawa te płatności wszystkie przesunąć i zobaczymy we wrześniu, co dalej się wydarzy. Jeżeli przedsiębiorcy uruchomią swoją działalność i będzie możliwość jak gdyby no, wpłacenia podatków w całości lub w części, wtedy na pewno będą decyzje, będę proponował podjęcie jeszcze innych decyzji lub nie będzie potrzeba takiej decyzji podjęcia. Więc ta uchwała, która przesuwa jak gdyby okres płatności na miesiąc do końca września tego roku, no wydaje się dzisiaj być najbardziej taka obiektywna i jest z pewnością jest pomocą w sytuacji, w której by trzeba było teraz opłacić kolejną ratę do końca maja czy do końca czerwca z tytułu tego podatku od nieruchomości.
Dziękuję. Czy są pytania w związku do tej uchwały, którą proponuje tutaj pan wójt? Nie widzę, proszę państwa. Nikt mi tutaj nie podpowiada, że chciałby zabrać głos, więc przejdziemy do głosowania, do przyjęcia uchwały. Uchwała Rady Gminy Płaska w sprawie przedłużenia terminów płatności rat podatku od nieruchomości wskazanym przedsiębiorcom, których płynność finansowa uległa pogorszeniu w związku z ponoszeniem negatywnych konsekwencji ekonomicznych z powodu COVID-19. Państwo radni macie tekst uchwały przed sobą, więc ja go odczytywać nie będę. Poproszę o imienne głosowanie. Pani Anna Abrycka jest za, przeciw, czy się wstrzymuje od przyjęcia tej uchwały? Pani Ania Abrycka słyszy nas? Pan Bagiński Jan słyszy nas?
Pewnie jest opóźnienie. Pewnie mamy opóźnienie na łączach. Zaraz chwilę. O, doszło do rozłączenia. Się w ogóle rozłączyło.
Weszły te dobre, to pewnie sprzężenie, to jest to samo tutaj, na miejscu.
Rozłączyło się w ogóle. Tutaj się włączyło. Tak. Może z 5 minutek przerwy, no nie? Proszę Państwa, z 5 minut przerwy. Zaraz tutaj spróbujemy usunąć usterkę, która nastąpiła.
Czemu?
Znaczy, proszę Państwa, wracamy do obrad sesji. Czy Państwo radni słyszeli mnie, że przechodziliśmy do głosowania nad uchwałą w sprawie przedłużenia terminów płatności? Dobrze, więc czy pani Anna Abrycka jest za, przeciw, czy wstrzymuje się?
Anna Abrycka, jestem za.
Pan Bagiński Jan? Pan Dębski Grzegorz Tadeusz? Pan Andrzej Jadeszko?
Andrzej Jadeszko, jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek? Pan Lesiecki Stanisław? Pan Okuniewski Jerzy? Polkowska Alicja, jestem za. Pani Skubis Edyta?
Edyta Skubis, jestem za.
Pani Sławińska Mirosława?
Mirosława Stawicka, jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna?
Katarzyna Ślużyńska, jestem za.
Pani Tarasiewicz Aneta? Pan Wasilewski Tadeusz? Pan Piotr Wydra?
Piotr Wydra, jestem za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie, 14 głosami za. I proszę Państwa, jesteśmy w punkcie 8. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznej gminy Płaska za rok 2019. Poproszę Panią kierownik tutaj bliżej do nas o przedstawienie.
Witam wszystkich. Jak co roku cyklicznie jesteśmy zobowiązani do podjęcia uchwały dotyczącej oceny pomocy społecznej. Jest to duży dokument, Państwo macie go na pewno przed sobą, który mówi nam o zasobach pomocy społecznej w naszej gminie. Chciałabym tylko zaznaczyć, że na wykresach jest bardziej pokazana nasza praca, która jest dość trudną pracą i niewdzięczną, ale dajemy sobie radę. Czy Państwo macie jakieś do mnie pytanie? Będzie mi łatwiej odpowiadać.
Proszę Państwa, kto by chciał zadać pytanie Pani kierownik GOPS-u, Pani Alince Moraczewskiej? Proszę. Nie widzę, chyba wszystko jest jasne. Cykliczna uchwała. Nie widzę, nikt nie chce zabrać głosu, więc chyba podziękujemy Pani Alince. Proszę Państwa, jeżeli nikt nie chce zabrać głosu, nie ma pytań, przechodzimy do podjęcia uchwały w sprawie przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznej Gminy Płaska za rok 2019. Proszę, Pani Abrycka Anna jest za przyjęciem uchwały, jest przeciw czy się wstrzymuje?
Anna Abrycka, jestem za.
Pan Bagiński Jan. Pan Dębski Grzegorz Tadeusz. Pan Jadeszko Andrzej.
Andrzej Jadeszko, jestem za.
Juszkiewicz Marek Kazimierz. Pan Lesiecki Stanisław. Pan Okuniewski Jerzy. Polkowska Alicja, jestem za. Pani Skubis Edyta.
Jestem za.
Pani Sławińska Mirosława.
Mirosława Sławicka, jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna.
Katarzyna Siuryńska, jestem za.
Pani Tarasiewicz Aneta. Pan Wasilewski Tadeusz. Pan Wydra Piotr.
Wydra Piotr, jestem za.
Uchwała została przyjęta 14 głosami za. Proszę Państwa, jesteśmy w punkcie dziewiątym. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 11/100/20 Rady Gminy Płaska z dnia 31 marca 2020 roku w sprawie ustalenia kryteriów rekrutacji do publicznych przedszkoli oraz oddziałów przedszkolnych przy szkole podstawowej, dla której Gmina Płaska jest organem prowadzącym. Proszę, Panie Wójcie.
W tej uchwale, bo ta uchwała została przyjęta na sesji poprzedniej, te kryteria zostały tam ustalone przez Radę Gminy. Po prostu jest jakby uwaga ze strony Kuratorium Oświaty, uwaga dotycząca formy jakby pracy, bo tak naprawdę u nas są to oddziały, które istnieją przy zespole, właściwie przy szkole podstawowej, a myśmy użyli formy przedszkola i teraz zmieniamy tę formę właśnie w tej uchwale na inne formy wychowania przedszkolnego, czyli zastępujemy nazwę przedszkola w przedszkolu wyrażeniem inne formy wychowania przedszkolnego. To tylko tyle.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chce zabrać głos? Nie widzę, proszę Państwa. Przechodzimy do podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 11/100/20 Rady Gminy Płaska z dnia 31 marca 2020 roku w sprawie ustalenia kryteriów rekrutacji do publicznych przedszkoli oraz oddziałów przedszkolnych przy szkole podstawowej, dla której Gmina Płaska jest organem prowadzącym. Proszę Państwo radni, Pani Abrycka Anna.
Anna Abrycka, jestem za.
Dziękuję. Pan Bagiński Jan.
Jan Bagiński, jestem za.
Pan Dębski Grzegorz. Pan Jadeszko Andrzej.
Jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek.
Marek Jestem za.
Pan Lesiecki Stanisław. Pan Okuniewski Jerzy.
Okuniewski Jerzy, jestem za.
Polkowska Alicja, jestem za. Pani Skubis Edyta.
Skubis, jestem za.
Pani Sławińska Mirosława.
Mirosława Sławicka, jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna.
Katarzyna Ślużyńska, jestem za.
Pani Tarasiewicz Aneta. Pan Wasilewski Tadeusz. Pan Wydra Piotr.
Piotr Wydra, jestem za.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta 14 głosami za. I proszę Państwa, jesteśmy w punkcie 10. Podjęcie uchwały w sprawie zajęcia stanowiska w sprawie dopuszczenia utrzymania pszczół wyłącznie rasy środkowoeuropejskiej linii miasta Augustowa na terenie gminy Płaska oraz zakazu utrzymania pszczół innych ras i linii. Proszę Panie Wójcie.
Pewnie przy tej uchwale, pewnie bardziej tu kompetentny byłby pan wiceprzewodniczący, <laughs> który jest pszczelarzem od dawna, pewnie od kilkudziesięciu lat, pewnie pszczelarzem, jest od dzieciństwa jest pszczelarzem i pszczołę augustowską zna dużo lepiej niż ja. Ja trochę mniej się pszczołami zajmowałem. Na pewno tak powiem, że utrzymanie tej linii pszczoła augustowska, która została jak gdyby no, przyjęta prawnie w roku 1976, czyli już kilkadziesiąt lat temu, i ta linia istnieje pszczoły augustowskiej. To jest jeden z takich cenniejszych jakby tutaj nam w tym terenie jakby no, kulturowych i przyrodniczych takich nabytków, bo mało jest takich ras pszczeli w Polsce, więc warto to jak gdyby szanować. Oczywiście ta pszczoła augustowska ma swoje w tej chwili trudności, bo przenikanie się innych pszczół, innych ras jest jak gdyby tutaj, jak gdyby no, wchodzenie w ten teren jest bardzo mocne, czasami z winy pszczelarzy. My próbujemy pomóc tą uchwałą jak gdyby tutaj no, i władzom województwa, i pszczelarzom, by utrzymać linie pszczoły augustowskie, oby skutecznie. Także ta uchwała jak najbardziej zasługuje na, czy ta propozycja właśnie i ta uchwała zasługuje na takie poparcie, więc jak gdyby no, stąd ta propozycja właśnie tej uchwały.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, nie mam podpowiedzi. Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania nad uchwałą w sprawie zajęcia stanowiska w sprawie dopuszczenia utrzymania pszczół wyłącznie rasy środkowoeuropejskiej linii Augustowska na terenie gminy Płaska oraz zakazu utrzymania pszczół innych ras i linii. Proszę Państwa, czytam z listy obecności. Pani Abrycka Anna,
Anna Abrycka, jestem za.
Pan Bagiński Jan,
Jan Bagiński, jestem za.
Pan Dębski Grzegorz,
Grzegorz Dębski, jestem za.
Pan Jadeszko Andrzej,
Andrzej Jadeszko, jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek,
Marek Juszkiewicz, jestem za.
Pan Lesiecki Stanisław,
Jestem za.
Pan Okuniewski Jerzy,
Okuniewski Jerzy, jestem za.
Polkowska Alicja, jestem za, Pani Skubis Edyta,
Edyta Skubis, jestem za.
Pani Sławińska Mirosława,
Sławińska Mirosława, jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna,
Katarzyna Ślużyńska, jestem za.
Pani Tarasiewicz Aneta, Pan Wasilewski Tadeusz, Pan Wydra Piotr.
Piotr Wydra, jestem za.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta 14 głosami za. I proszę Państwa, jesteśmy w punkcie 11. Sprawozdanie z wysokości osiąganych średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez jednostkę samorządu terytorialnego za rok 2019. Proszę Panie Wójcie.
To jest właściwie tylko informacja, bo tutaj jakby Rada Gminy dostaje informację o tym średnich wynagrodzeniach w szkole. Od razu jak gdyby, bo tam to część, to jest część radnych, to są pracownicy szkoły, nauczyciele. To jest średnia, która liczona jest na etat. To nie, jeżeli ktoś ma z nauczycieli połówkę etatu, czy niecały etat, no to wtedy wiadomo, że on te średnie nie osiąga. Natomiast ta średnia, którą ja podaję, którą podajemy do ministerstwa, <clears throat> to jest średnia liczona na etat. I tak ona się przedstawiała. Mamy u siebie właściwie dwie grupy nauczycieli. Mamy nauczycieli mianowanych i dyplomowanych.
I dla nauczycieli mianowanych ta średnia na dzień 31 sierpnia roku ubiegłego wynosiła 4385 zł, natomiast na koniec roku 2019 wynosiła 4806 zł. Dla nauczycieli dyplomowanych ta średnia wynosiła na koniec sierpnia 5603 zł, na koniec grudnia 6141 zł. Oczywiście do tej średniej wliczane są również godziny nadliczbowe, czyli to jest jak gdyby średnia z tych wypłat, które osiągnęli nauczyciele, gdyby no, z wszystkimi również pochodnymi. Ile było etatów u nas na koniec może już roku? Na koniec, na dzień 31 grudnia ubiegłego roku były 3 etaty nauczycieli mianowanych i 21,57 etatów nauczycieli dyplomowanych. W sumie może już te wypłaty to jak gdyby są mniej istotne. Istotne są, że jak gdyby no, wypłaciliśmy więcej od tej kwoty różnicy, która by od jak gdyby tej kwoty bazowej, którą ministerstwo i związki zawodowe wynegocjowały w tym takim pakiecie dla nauczycieli, średni pakiet, który powinien być osiągnięty w trakcie roku, więc u nas te wynagrodzenia średnio zostały osiągnięte wyższe niż ten, jak gdyby ten pakiet wynegocjowany przez stronę rządową i stronę związkową nauczycieli. Dla nauczycieli mianowanych o 15 tysięcy złotych, dla nauczycieli dyplomowanych o 92 848 złotych, czyli nie musieliśmy płacić czternastek. Z punktu widzenia gminy to jest i dobre, z punktu widzenia nauczycieli myślę też dobre, natomiast czy gdyby no, to jest wszystko, to są obciążenia finansowe też dla gminy, czy sobie z tym poradzimy w roku 20? No będzie, powiem tak, już w tej chwili widać, że sobie z tym pewnie nie poradzimy, więc pewnie będą musiały być różne zmiany robione, jak gdyby no, w kierunku właśnie też jak gdyby oszczędności również na wynagrodzeniach. Jak to będzie wyglądało dokładnie? Myślę, że za kilka tygodni jakoś postaramy się jakąś informację przedstawić. Na razie poradziliśmy sobie z tematem w roku ubiegłym bardzo ładnie. Myślę, że ta sytuacja no, jakoś tak została i ze strony gminy, ze strony również dyrekcji szkoły dość dobrze przygotowana i jak gdyby sprawozdania wychodzą teraz bardzo ładnie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, proszę Państwa, nie ma podpowiedzi, więc w sumie sprawnie przebiegła nam dzisiejsza sesja i dzisiejsza praca. Znaleźliśmy się w punkcie 12, wolne wnioski. Proszę, może ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos. Nie widzę, nie ma podpowiedzi, więc myślę, że dziękuję wszystkim bardzo za przybycie. Dziękuję za pracę, za ten swój poświęcony czas. Myślę, że słyszeliśmy się w sumie dobrze i zamykam posiedzenie 12. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Płaska.
Dziękuję.